Z tej strony ThePolskiLudek jest ze mną dzisiaj.
Kolczasty, elo, elo.
Cześć i gramy sobie dzisiaj w MCK na serwerze vertez.pl. Link, znaczy IP będzie w opisie. I co, jesteśmy dzisiaj na Skywarsach. Tak?
No chyba nie wiem, ty wybieraj serwer.
No dobra, no to wiecie chyba, o co chodzi w Skywarsach. Dobra. Nie będziemy wam przedstawiać zasad, bo to nie u mnie. I klikamy w kompas. I stragany 2.
Wklikłem.
I się zaczyna.
Gdzie ty jesteś, ty? Tu jest Bob budowniczy?
Po lewo od ciebie. Lewo od ciebie.
A tu jesteś. A tam jest Bob budowniczy, który wszystko spierniczy.
<laughs> Bo budowniczy, który wszystko spierniczy. U mnie jesteś Steve'iem.
Nie czekaj, napiszę ci na...
O! Grot! Ej!
Nie, napiszę ci na Skype, jak to jest.
Grot to jest po mojej lewej stronie. A to ja sobie po odcinku to przeczytam.
I zrób coś...
Grot to jest po mojej lewej stronie. Zobacz.
Mhm, zaraz.
Wesoły dzień, mnie cegłu. Jak ja...
Ty, my już zaczęliśmy?
Tak, Mieszko Kosza. Jak ja tu dawno nie grałem.
Na Skype'ie pisałem. To zacznę od tego, kiedy ty ostatnio nagrywałeś. <laughs>
Kiedy ostatnio grałem, nie nagrywałem. A maska
No, grasz to ty zawsze, ale nagrywasz to jest większe.
To nie jest mój pierwszy odcinek, więc ty się nie da.
No nie, waypointa se tu dałem, ty.
Co ci na wyspie.
Nie. Multitalent.
Kolczasty lodzik. I idę do ciebie. Kryj mnie.
Nie skoweruję się, bo cię nie widzę.
Fajnie, że mnie skowerowałeś.
No jak ja ci nawet nie widziałem, o co ci chodzi.
Byłem po twojej lewej.
Gdzie ty jesteś?
Już zginąłem przez ciebie.
Z iskierki cię, typek dobry. Dobra, to teraz rozpoczynam moje wejście tajnej techniki.
No, twoja tajna technika.
Tak jak miałby brzmieć tytuł pierwszego odcinka, całe nagranie mi się spartoliło.
Zginiesz, zginiesz, zginiesz.
Ale powiedzieć ci, jaki miał być tytuł?
Zginiesz.
Nie, przyczajony kolczasty pewny dead.
Zginiesz, bo nie coverowałem. A ja bym tu skoczył. Nawet nie mówię.
Ty czemu ja go widzę?
Typ.
No what the... Czemu on był w ścianie?
Dobra. Wiecie co? To była arenka failowa, więc widzimy się na kolejny.
To była próba, to była próba, to była próba.
Tak, dobra. Idziemy dalej na arenę. Nie.
Western już jest.
Dobra, jesteś? Wiem. Jestem?
No nie ma cię, wiesz?
Jestem. No tu.
Wiem! Ślepy nie jestem. Tak jak w Need for Speedzie.
To zapodaj suchar dzisiejszego dnia.
Nie znam niestety. To twoja rola.
Powiedz jakiś tam.
Twój odcinek.
Powiedz. Który nawet słyszałeś. Nie chujowy, który nawet słyszałeś.
Mam waypointa tu.
Ale suchar. Dobrze, dziękujemy. Twój czas minął. Niestety nie popisałeś.
Dajcie Ludkowi 5 minut, nic nie zrobi.
Ja zrobiłem.
O.
Coveruj.
No jak ja jestem w piwnicy, to ja cię mam coverować. Dobra, teraz patrzę.
Cover me.
Co ja patrzę? No utknąłem w basenie, który ma jedną kratkę.
Cover me.
Dobra, nie zwracałem na ciebie uwagi.
Dobra, siema.
Nie muszę cię coverować.
O, jabłko. Nemo.
Masz strzały? Masz strzały?
Nie mam. A masz jakiś meczyk dla mnie może lepszy?
Nie, ja mam tylko ubijacze, no niestety.
No ja mam sztylet.
I sztylecik, ja <laughs> co wolisz? Co wolisz ty? Dobra, to teraz ty mnie coveruj, teraz masz Mission Challenger.
Jestem twoim mentorem. Uważaj! Ścieżki! Uważaj!
Co, gdzie, jak, kiedy?
Typ po prawej. O kurde, Ender Dragon. O, oddaj! Daj mi tego miecza.
Masz siekierkę.
No miecza! Jak wcześniej widziałem.
To daj mi siekierkę.
Nie, dobra. Łap.
No ja ci już dałem, no dawaj mi siekierkę.
Masz. Masz.
Ja się będę bawił ubijaczem.
Masz.
To...
O nie! Ja się cofam, bo oni tam robią wbite. Plecy, uważaj. A, żartowałem. Ej.
Przeciwnik zero wbijek, wasz KG.
Ender Dragon zaraz. Ale zaraz ciebie wleci Ender Dragon. Wasz KG. Ołe!
Strzelajo!
Strzały! Owadzie!
Strzelajo! Dobrze, że...
Potwory! Wcale mnie nie widać, nie?
Ilu jest żywych, bo mi minimapa zasłania.
Pięciu. Nóżki, patrz, nóżki! O.
What the... Kilaura, kilaura! Bij mnie z 15 kratek, do...
Ła!
O sorry ty, to ja, bo mi... Czy to jest możliwe?
Ja cię żem tak trzasnął. Kurde, zginąłem. Ja cię żem tak trzasnął, wiesz? Tym ubijaczem. Brawo! Kurde, rakieta.
No nie, rakieta. Ty, ja orkam, ja orkam.
Ale uważaj, może do ciebie lecieć.
Dlatego właśnie mówię, że ja orkam, nie?
Dwóch już jest. Wbija do siebie.
<laughs> Zepnął swojego. A miał rakietę.
Dobra, przegrałem, bo no.
Będzie kilka takich arenek właśnie fejkowych.
Ale no to on miał kill aurę, no bo bez kitu, no ile ja go razy strzeliłem.
Tak prawdę powiem wam, że my nie umiemy grać, ale dobra. O, dobra. To kolejna ręka.
Czekaj, bo jeszcze nie wyszedłem. Dawaj im przystań 2.
Przystań 2. O nie, mechanizm 2. Jest nowa mapa. Wbijaj.
Nie, ja muszę opuszczać, no.
A to ta duża. Ło.
A ja nie lubię dużej mapy.
O, to ta duża. Widziałem, jak Hunter Bright na niej grał.
To ty się szybko relognij tutaj, bo ja to wpadnę jak...
Dobra. To idę tam do ciebie.
Czemu to jest wełna? Ja...
Przystań 2, tak? Dobra, jestem.
Mhm. No jest, tylko że daleko.
No, naprzeciw ciebie.
Do mojego punktu E zaznaczonego na mapie mam teraz 71 metrów. Ha, porobieni jestem na fladze.
Porobiony to ty jesteś.
No jak porobię podroba.
Może tasiemca. Co? Co lepiej?
Nie wiem, nie znam się tam na biologii.
Przez cały dzień. Ja mam tytana. Bijesz mnie cały.
Jest, mam stary łuk. 21 strzał. 21 strzał.
A ja mam kilo, mogę sobie diaksy wykopać. Ale nie mogę.
Które ci nic nie da. Nożyce!
O, a ja mam strzały.
Mam nożyce Made in Grotto.
Made in grotto, a ja strzały. Kurde, słyszę kogoś dźwięk.
Ej, co? No nie, nie, no nie, nie, nie. Cover, cover me, cover me, bo do mnie typek wbił.
No nie! A ja nie jestem tam koło ciebie.
Dwóch mi wpadło i padłem.
Ja nie jestem tam. Osiągasz poziom 6.
No ale... Przepraszam bardzo, jakie mają sobie dać radę z jednym złotym i z jednym diamentowym typkiem, co?
Nie wiem, ale zrobiłem coś takiego.
Co ty tu robisz? Jakieś ruskie podkopy. Blaze do ciebie biegnie.
On miał tego. Sztylet piromana. A był diaksowy, dziwne. Dobra, sobie skrzynkę dusz otworzę. O, jeszcze jeden zabity i będzie stówka.
Ja mam 51.
Ognisty poskramiacz. Dobra, to ostatnia ręka.
Dobra, chodź teraz na twierdza 1.
Wiemy, że szybkie odcinki będą, ale my takie lamy jesteśmy w Skywarsach.
Nie, dawaj, robimy do pierwszej wygranej, bo to tak trochę szybko będzie.
No co to takie odcinki mają być?
Dawaj do pierwszej wygranej, ja to teraz ugram. Inaczej się nie nazywam Made in Kolczu i Made in naziści.
Kolczasty. Made in kolczasty, który rozwala system. Aha, rozwaliłem już drewno, zanim mogłem. Wiesz?
Tak się da tu, na tej mapie.
No tu, patrz.
To jest bug taki.
No pana to. Mam drewno.
To patera.
To patera, przydadzą mi się tylko strzały. Oczywiście, których nie będę miał, bo mam takiego farta.
Ja całego secika już mam.
No ja nie. Nie ma strzał, ale koniec rozumu mam. Najsilniejszy mieczyk w tej grze.
Ty farcie. No, no, no. A ja mam łuk szacunku i 5 strzał, no.
Nie za szybko, bo jeszcze spadnę. A ja nie mam strzału.
Ja mam 5 strzał. A jaki masz łuk?
Ale ja mam ognisty poskramiacz.
A ja mam ten luj szacunku.
Luj.
Z mora szacunku, wiesz.
Zwój. Zwój szacunku.
Made in Azkaban. Jest, jestem na górze.
Made in Azkaban. Ja się tu coveruję.
A ja ci skoki.
Nie spaść. Tak szybki sposób. No nie ma strzał. Tyle wydałem wszystkie bloki swoje. Nie no, nie wszystkie, ale większość bloków wydałem.
Typek się rozłączył.
Jaki?
Nie wiem, bo zauważył mnie z łukiem i zorał.
Ha. Może mu neta wywaliło, he, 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 tak jak mi często.
A nie, już tam jest. Już tam jest, już tam jest.
Jest! Jakby co, ja jestem tu po twojej lewej.
Wiem, widzę. O, strzelają do ciebie!
Kapral. Zabiłem z takiej odległości. Plus 1000 expa! 4027 expa.
Jego, weź tam, próbuj się do niego dobić, ja tu cię coveruję przed nim.
Ja na środku jestem. Słyszysz? 1000 expa dostałem, bo osiągnięcie zrobiłem. A strzału żadnych nie ma. Jaka bida.
Nie, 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 przeżyłem, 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 przeżyłem.
Jedna strzała. Pomogłem ci.
No nie, akurat mi się w takim momencie musiało, że się strzały skończyć, no.
Oho, typo ma Infinity 1. O nie, on ma dotyk lawy. Nie, tutaj nie było.
Dotyk lawy ma?
No, weź się tam do niego.
Nie mam budulca.
Pachla. To weź
Ja nie mam budulca. A nie mam, mam! W skrzynce był.
odgarniaj jego uwagę, bo on we mnie będzie chciał, on mnie chce zesnajpić. Odwracaj jego uwagę. Ma śnieżki, rzuć w niego śnieżkami.
Nie mam już.
O, dostałem.
Nie. On też miał koniec rozumu. Mam dwa końce rozumu.
Ty, to chodź tu do mnie.
Strzała miał jedną. Miał jedną strzałę.
Bo miał Infinity.
Nie, nie miał.
Tak?
No on nie miał Infinity.
To skąd on miał 4 łuki?
To ja mogę mu poszukać. Nie, nie ma. On miał tylko dotyk lawy. Jej. Jej, został zbanowany. A pewnie zaraz wejdzie jak ten typ. Wiesz, o co chodzi.
Mhm.
O, mam jedną... A no tak, no.
I chyba teraz tą arenkę powinniśmy wygrać.
O, czterech zostało żywych, oni są tam po mojej lewej.
A, przeżyłem, dobra.
O, tam jest jeden typ po mojej lewej.
A i ludek i architektura to są jednak
No ja nie mam budulca!
dwa oddzielne wyrazy. Dlatego mówię, ty i architektura to kilkanaście rodzin naraz.
Czekaj, mam ubijacza gdzieś? Nie, wyrzuciłem go.
Czekaj, jest nasz 4. No niestety ja mam tylko żelazny mieczyk.
Dwa końce rozumu. A, ale mogę sobie wziąć te. O nie, to mi łeb wypada. Aha, pierwszy raz się dowiedziałem, że ściana wypada normalnie ten. Pszenica.
Nie, bo albo to jest bug, albo taki system jakiś, wiesz?
Nie, taki system.
Żeś mi tu wszystko splądrował, ja nic nie mam. Super.
Idziesz do mnie? Bo mnie straszysz.
Nie. Nie, ja jestem na środku jak coś.
No, widzę, widzę.
Ja tutaj spottinga robię.
Nie ma budulca i jest bida.
Ty, ale tutaj jest tylko jeden typek, nie? Ja sobie wybiorę Blitzstara i...
No i ostatni typ został.
Ja mam Koksińskiego.
O. Ale nie, to jest Refiński tak naprawdę u nich. Tylko że piszą, że Koksiński. Słowa jednego jeszcze kolegi.
Krzywiki Rambo.
Koksiński albo coś.
I ja i tak to nie ugram nawet. Nawet jakbym miał nie wiem co. Ty, nie wiem czy...
Tak mówisz?
Ile jest u ciebie już graczy zostało?
Trzech.
Nie, właśnie też nie wiem gdzie jest ostatni.
O, 16 desek.
No ja ci powiem, że on chyba gdzieś siedzi. Tam, tam!
Gdzie tam, tam?
Po prawo od ciebie.
Tu?
Tak, nie tam. Tam, o tam.
Gdzie? Tam na wprost?
No tam. Ziom. Widzisz?
Tylko że ja budulca nie mam, nie mam jak się teraz do niego dokopać.
Ja mam 9 tylko. Chroń mnie.
Nie no, spokojnie. O, mam szczałki.
O, brawo.
Jedną strzałkę miałem i już zużyłem.
Nemo. O.
Nie, a może ja ci dam Koksińskiego, złoś tu do mnie.
Nie, mam budulce. Kurde.
Ale
Ej, zużyłem to strzałem, mogłem mu zrobić bum bum małe. Dobra.
masz ode mnie Koksińskiego, będziesz miał więcej DMG. Tylko nie zużyj go na mnie, proszę.
Lefińskiego. No daj mi go.
Da.
Złapałeś.
Masz.
No.
No. Wnerwiający ref.
Ty, bo jeszcze by spadł.
Złapałeś?
Tak, złapałem.
Wiesz, ja tak wierzę w niego jak w Waśkie G.
Tak wjeżdżamy?
No, dawaj, ty buduj, bo ja nie mam budulca.
Cover.
Nie, on nie ma czym coverować, wiesz? On nie ma...
No, czekaj.
Dobra. Allah Akbar! Przeżyłem!
O.
I sami zostaliśmy, ta? No nie, miałeś...
Ty mi nic nie mogłeś zrobić. Ja miałem dwa końce rozumu.
A ja miałem tylko żelazny mieczyk.
No to dobra, to chyba będzie na koniec w tym odcinku. Wygraliśmy arenkę. Prawda?
Ale gdybyś ty mi dał <laughs> koniec rozumu, to ty byś ficzał, wiesz o tym.
No to przecież ja miałem końce rozumu i ja miałem taki set.
A jakie?
Ja miałem... Teraz już nie pamiętam, ale miałem dobry. Dobra, to co? Kończymy ten odcinek?
No, to by było na tyle.
No to się pożegnajmy. Ja mówię cześć. Kolczasty mówi.
Nara.
No to cześć.
Baby, I'm playing on you tonight. Hunt you down, eat you alive. Just like animals, animals, like animals.